Dzień dobry Państwu, Marcin Marciniak, Computer World. Moim dzisiejszym gościem jest...
Nazywam się Jakub Chmielewski, pracuję w firmie Atos w towerze Global Security Services, konkretnie w usłudze Atos High Performance Security. Dużo tych akronimów. I ostatni jeszcze, ta powiedzmy usługa zajmuje się przede wszystkim obsługą aplikacji typu S I E M.
Dobrze. Naszym tematem będzie, będzie bezpieczeństwo podczas Olimpiady w Soczi i podczas innych podobnych eventów w tej skali.
Mhm.
Z jakimi problemami mamy tam do czynienia?
Przede wszystkim warto zastanowić się, jakie ryzyka wiążą się z czymś takim, czym, z czymś tak dużym jak powiedzmy Olimpiada w Soczi i jakie zagrożenia będą miały miejsce w, tak, przy, przy czymś takim. Przede wszystkim no, z czym, z czym się wiążą Igrzyska Olimpijskie? Wiążą się z tym, że patrzy cały świat. Jeśli patrzy cały świat, to jest to wspaniała okazja do aktywowania się wszelkich grup, powiedzmy, które bardzo chcą przekazać jakąś, jakąś swoją treść, jakąś swoją ideologię, jakiś swój manifest. W tym samym czasie, w którym działa się, się prawda, Olimpiada w Soczi, były protesty na Majdanie, w związku z czym aż się prosiło, prawda, o jakieś, powiedzmy, defejsy stron, czy inne formy manifestowania tego, co teraz myśli, powiedzmy, Euromajdan akurat właśnie tam. To byłby pierwszy taki jakiś, powiedzmy, klucz, jakieś, jakieś, powiedzmy, główne ryzyko. Drugie ryzyko jest takie, że no ktoś, znaczy te wszystkie transmisje, powiedzmy wyniki, generalnie mówiąc przepływ informacji musi być stały i musi być nieprzerwany, w związku z czym nie tylko chodzi o to, żeby zablokować dostęp osobom, które chcą jakoś przekazać swoją treść, ale również przekazać swoją własną treść w sposób stuprocentowy. Więc to są takie chyba kluczowe zagrożenia, jakie sobie wyobrażam, jeśli chodzi oczywiście o perspektywę bez, bez, bezpieczeństwa informacji na mm, Igrzyskach Olimpijskich.
Mamy ryzyko, trzeba by było je ocenić, które z nich, je, które z nich było, jego skutki były na tyle ważne, że należało natychmiast podjąć działania w celu redukcji tego ryzyka.
Tak, lepiej zapobiegać niż leczyć, ponieważ mm, jeśli już dzieje się jakiś incydent, zwłaszcza w czymś takim, co obserwują cały czas dwadzieścia cztery godziny na dobę no, wszyscy ludzie na świecie, no to kiedy już ten incydent zajdzie, to już w zasadzie no, mleko się rozlało, już nic się z tym nie zrobi, już i tak ta, powiedzmy, wiadomość zostanie dostarczona. W związku z czym to, jak Atos stara się mm, przeciwdziałać tego rodzaju problemom, to podchodzi do tego proaktywnie. I tutaj przede wszystkim doświadczenia, czyli od dwa tysiące ósmego roku dostarczanie całości rozwiązań I T na potrzeby Igrzysk Olimpijskich. Cała, cała powiedzmy, współpraca roz, rozpoczęła się już w dwa tysiące pierwszym roku. I na bazie tych doświadczeń z Pekinu, z Vancouver, z, z Londynu i z Salt Lake, również w Soczi został dostarczony bardzo podobny zespół usług, który przy okazji był zabezpieczany no, na wiele różnych sposobów.
Wspomniał Pan o możliwościach ataków typu defacement stron, prawdopodobnie również DDoS albo coś innego podobnego.
Mhm.
Czy o takich zdarzeniach mogliśmy mówić podczas olimpiady w Soczi?
Mhm. E, nic takiego nie widzieliśmy, w związku z czym e, no, e, możemy podejrzewać, że takie ataki, jeśli już zaszły, to zostały albo stłumione w zarodku, e, albo nie, nie, po prostu nie stało się nic, co by spowodowało, że transmisja została zakłócona, bądź że jakaś strona miała inną twarz przez jakiś czas. W związku z czym możemy powiedzieć, że w tym kontekście Atos no, wybronił się.
A czego używaliście?
Przede wszystkim no, takich oprócz standardowych takich zabezpieczeń, które, które wydają się pewnym takim baseline'em bezpieczeństwa, czyli segregacja sieci, I D S, firewall, antywirusy, czyli coś takiego powiedzmy normalnego. E, oprócz tego wszędzie tam, gdzie dało się e, zastosować takie rozwiązania, to były stosowane terminale typu kiosk, które miały tylko jedną konkretną funkcję. E, na przykład komentatorzy mo- mogli się czymś takim posługiwać. Wszędzie tam, gdzie z kolei nie dało się tego ograniczyć do tej jednej funkcji, była specjalna procedura i specjalny proces, który pozwalał powiedzmy używać swoich własnych, swoich własnych urządzeń przez różnych tam oficjeli. No i tu mamy ten taki baseline powiedzmy techniczny, oprócz tego szkolenia oczywiście wszystkich osób zaangażowanych, to więc, więc zarówno pracowników, zarówno osób jakoś zaangażowanych, jak również powiedzmy komentatorów. No i na, na, że tak powiem, topie tego, tego wszystkiego aplikacja S I E M. I tutaj jakby na bazie tych doświadczeń, które zostały zebrane we, w, w trakcie wszystkich poprzednich igrzysk, właśnie jest zbudowana ta powiedzmy nasza usługa, w której ja pracuję, którą mam przyjemność wdrażać. S I E M służy jako ta taka warstwa nadrzędna, która pozwala wychwycić wszystko na, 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 na najwyższym poziomie i odpowiednio zaadresować incydent, skierować go w odpowiednią stronę.
Mówimy tu głównie o incydentach związanych z bezpieczeństwem, a i z ciągłością działania pewnie też.
Mhm. Mhm.
Czy notowaliśmy rzeczy typu na przykład blue screen, który widzieliśmy podczas olimpiady w Pekinie?
Chyba oprócz zamkniętego e, kółka, które należało do Ameryki, to nic takiego się nie wydarzyło, przynajmniej ja ni- o niczym takim nie wiem. E, jeśli chodzi o, o, o tą perspektywę, powiedzmy S I E M, to e, już któraś olimpiada z rzędu e, jest taki diagram, który zawsze mówi o tym, ile zostało zebranych eventów, ile tych eventów zostało odsianych, ile zostało powiedzmy sklasyfikowanych jako pewne możliwe incydenty, a ile było powiedzmy krytycznymi incydentami, ale było faktycznymi incydentami, które spowodowały jakiś tam um, impact i, i, i ta powiedzmy cyfra ostatnia no, na powiedzmy w Soczi również wynosiła zero.
Czyli udało się, udało się w porę zadziałać.
Mhm.
Jak przygotowywaliście się na ataki kierowane z użyciem, z wykorzystaniem słabości organizacji lub osób znajdujących się wewnątrz osób zauf-, wewnątrz grona osób zaufanych?
E, możemy powiedzieć, że no, od wewnątrz, no powiedzmy to, co się dzieje, no to ma, mamy jakąś sieć, która um, odpowiada za dystrybucję transmisji, powiedzmy wszelkich um, wiadomości prasowych i tak dalej. W związku z czym do tej sieci wpinałem się często no, różne osoby, co do których raz, że tożsamości, a dwa, że to do tego, czy ich laptop jest, jest powiedzmy odpowiednio zabezpieczony, czy jest, czy ma wszystko to, co potrzebne, czy jest zgodny z politykami, no to to jest ten moment powiedzmy taki ryzykowny, który, który, który powiedzmy może spowodować, że w tym punkcie zajdzie jakieś, jakieś, jakieś tam ryzyko. Więc tutaj właśnie była ta procedura bring, bring, bring your, your own device, która miała tego, te, tego rodzaju problemom z punktu widzenia technologicznego zapobiec.
Jakie zdarzenia najczęściej notowano?
Aplikacje typu S I E M, no powiedzmy, najlepiej sprawdzają się w takim codziennym modelowaniu zachowań. E, czyli, nie wiem, powiedzmy próby e, loginów na roota, które zostały powiedzmy odrzucone i tak dalej, e, czy też, czy też wielokrotne próby logowań. E, no więc to jest, to są takie podstawowe eventy, które można wychwytywać i, i można powiedzmy w pewien sposób um, wpływać na, na to, jak działa cała sieć poprzez um, reagowanie na te incydenty i adresowanie ich do, nie wiem, powiedzmy menadżerów czy do, czy do konkretnych użytkowników. E, Oprócz tego takie eventy jak wszystko to, co wychwyci I D S. No więc I D S sam z siebie powie, że ok, coś prawdopodobnie zaszło. Jeśli tą informację dodatkowo da się złożyć z czymś, co stało się na powiedzmy antywirusie, no to już można, można zająć się tym głębiej i sprawdzić, co więcej wydarzyło się w sieci, powiedzmy, co ma związek z tymi dwoma, z tymi dwoma różnymi eventami z dwóch różnych, z dwóch różnych usług.
Przy nawet niedużej sieci takie rozwiązania S I E M przerabiają bardzo dużo danych. To są już grube terabajty danych, przy, nawet przy sieci niezbyt dużej wielkości.
Mhm. Mhm.
Z jakimi wol-, wolumenami danych liczymy się przy tej?
pięć milionów eventów dziennie.
To to już jest dużo.
To już jest dużo.
I większość z nich trzeba i tak przetworzyć w czasie rzeczywistym.
Tak. To jest problem czysto infrastrukturalny, to znaczy w zależności od tego, ile jest, jaka jest ta liczba, powiedzmy, eventów, to tyle trzeba tych, krótko mówiąc, C P U i ramów i storage'ów postawić i to no, prędzej czy później da się każdą taką liczbę, powiedzmy, ogarnąć.
A jak wygląda analiza późniejsza, już po fakcie, po całym evencie, która umożliwia usprawnienie działania?
Kluczowe, kluczowy zysk, jaki daje nam tutaj S I E M, to jest to, że te dane są w, są w formie sparsowanej i znormalizowanej, w związku z czym powiedzmy wszystkie eventy z wszystkich stacji, z wszystkich typów usług i tak dalej, jeśli mam ochotę poszukać całą aktywność dotyczącą danego numeru I P, no to robię to jednym zapytaniem i to jest ta, ta, ta powiedzmy kluczowa zaleta, jaka, jaka, jaką daje S I E M. I, i na tym właśnie polega, powiedzmy, in, inwestygacja incydentu, bo najpierw jest jakaś reguła korelacyjna, która te dwa, powiedzmy, różne eventy, czyli na przykład I D S i antywirus połączy w siebie i wypali alert. No i teraz na to musi przyjść człowiek, który siedzi tam dwadzieścia cztery siedem, bo to jakby no S I E M jako aplikacja to jedno, a drugie to serwis i to często jest tak jak powiedzmy z muzykiem, że fajnie, że ma instrument, ale jeszcze musi umieć grać, prawda? No więc ten jakby muzyk to jest druga rzecz, która jest cały czas obecna w tego rodzaju usługach, czyli dwadzieścia cztery siedem musi pracować S O C, który, czyli Security Operations Center, które będzie tego rodzaju incydenty inwestygowało, korzystając już właśnie z tej mocy, którą daje S I E M, a więc znormalizowanych eventów w formie, która daje powiedzmy możliwość szybkiego ich przeszukiwania, poszukiwania i tak dalej. No problem oczywiście jest taki, jak wcześniej było zauważone, czyli ilość. Tych eventów jest bardzo, bardzo dużo.
W takim razie trzeba było w jakiś sposób wspomóc tych ludzi, żeby najważniejsze decyzje dotyczące tych eventów były podejmowane automatycznie, a wypalane były tylko te incydenty, które naprawdę wymagają uwagi operatora.
E, słusznie.
I to wymaga odpowiedniego ustawienia takich polityk. Jak długo je opracowywaliście?
E, baza tej, powiedzmy, usługi, taka, taki, taki baseline, baseline usługi S I E M polega mniej więcej na tym, że na większość z tych, powiedzmy, incydentów, czyli takie choćby banalne brute force'y, no musi być ustalona work instrukcja. E, czyli to, to zachowanie e, powinno być możliwie mm, wcześniej opisane, przewidziane. To musimy się zachować według wcześniej jakichś takich, powiedzmy, przewidzianych scenariuszy bezpieczeństwa. Jeśli, ten, jeśli to, co się wydarzyło, nie pasuje pod ten scenariusz, bo jest w jakiś sposób dziwne, coś zwróci uwagę um, tego pracownika S O C, to wówczas dopiero jest podejmowana głębsza inwestygacja. Natomiast um, tak, ten klucz to jest już jakieś takie wcześniej, wcześ, wcześniejsze przewidzenie pewnych scenariuszy i wcześniejsze po prostu e, ustawienie odpowiedzi na dane scenariusze, czyli listę akcji, które ma podjąć e, pracownik działu S O C.
Czyli cała mądrość tego systemu polega na odpowiednio zrobionej polityce reakcji, polityce bezpieczeństwa.
Dokumentacja, procedura, instrukcja.
Dużo tego było?
To liczba scenariuszy, myślę, mogła opiewać na okolice dwudziestu pięciu, trzydziestu, czterdziestu scenariuszy takich klasycznych. Czyli jeżeli spojrzymy na, powiedzmy, listę, może nie tyle listę, co pewien wykres incydentów, jakie zaszły na skali czasu, to tych kategorii będziemy mieli około piętnastu do dwudziestu, jeśli spojrzymy na, na powiedzmy incydenty, które dzieją się na Igrzyskach Olimpijskich i są na bieżąco analizowane przez, przez S O C. No jeśli zaś chodzi o takie e, powiedzmy incydenty, które musiały być przekazane do tak zwanej trzeciej warstwy, tak, no bo jest taki moment, że jest to, że powiedzmy sytuacja może być na tyle skomplikowana, że będzie wymagała już naprawdę dużej większej, powiedzmy, kompetencji jakiegoś, powiedzmy, specjalisty bardzo wysokiej klasy, no to o tych incydentach nikt nam nie powie.
Aha, jasne. Tak, to, to musi zostać owiane tajemnicą i zostaje wśród inżynierów systemowych zajmujących się takimi rzeczami.
E, tak, i to wydaje mi się, że żaden klient, a więc również powiedzmy Komitet Olimpijski nie życzyłby sobie, żeby, żeby o już takich żywych, mięsnych bebechach systemu opowiadać.
Ile czasu zajęło Atosowi przygotowanie tego wszystkiego?
E, ta procedura startu w ogóle, powiedzmy, no, cała praca nad bezpieczeństwem, powiedzmy, z punktu widzenia bezpieczeństwa informacji oczywiście w Soczi, czy też w ogóle na, na tle każdych innych igrzysk, to jest praca na wiele, wiele miesięcy przed, ponieważ to nie jakby cała in, infrastruktura staje nie na pięć minut przed igrzyskami, tylko na o wiele, wiele wcześniej i już wtedy jest ona, powiedzmy, aktywna. Ważny jest też proces zabezpieczenia danych osobowych, czy w ogóle całego procesu rejestracji wszystkich wolontariuszy. To są dane osobowe takie jak każde inne, w związku z czym wymagają takiej samej, powiedzmy, obsługi jak wszystkie inne dane osobowe. I ten proces, powiedzmy, akredytacji wolontariuszy, no to jest proces, który trwa wiele, wiele, wiele miesięcy na, już przed igrzyskami, więc już wtedy bezpieczeństwo musi być zapewnione, w związku z czym jest to praca wielomiesięczna z dużym wyprzedzeniem.
Ile osób w Atosie pracowało przy Igrzyskach Olimpijskich?
W skali globalnej nad igrzyskami w Soczi pracowało trzy tysiące pracowników firmy Atos. Są duża armia, ale jest to też na tyle duży projekt, że nie da się tego chyba zrobić w inny sposób.
To bardzo duża armia. Jasne. Dziękuję bardzo. Dziękuję za rozmowę. Moim gościem był?
Jakub Chmielewski.
Dziękuję bardzo.